No myślę, że przede wszystkim priorytetem były dzisiaj 3 punkty, tak? Na pewno bramka cieszy, aczkolwiek najważniejsze jest tutaj dobro zespołu i dla nas najistotniejsze było to, żeby w tej tabeli troszeczkę wspiąć się w górę i złapać troszeczkę oddechu, bo tak podkreślam to cały czas, ten zespół nie zasługuje na to, żeby pętać się gdzieś tam w dolnych rejonach tabeli, bo naprawdę ten zespół stać na to, żeby grać zdecydowanie wyżej.
Taką łyżkę dziegciu do tej beczki miodu to pierwsze minuty po przerwie, niestety.
Myślę, że może to być problem gdzieś tam odrobinę psychiki. Myślę, że nie powinniśmy takiej sytuacji w ogóle dopuszczać, ale no cóż, no stało się i jednak podkreślaliśmy sobie w szatni, że nawet jak coś by się nie układało, to cały czas gramy konsekwentnie i żeby nie wariować, uspokoić grę. I myślę, że dzisiaj pokazaliśmy, że ten zespół stać na dobrą grę i nawet w tym momencie, kiedy straciliśmy bramkę, w pełni kontrolować to spotkanie i spokojnie skończyć. Na pewno każdy z nas był bardzo zdeterminowany, żeby dzisiaj te 3 punkty zdobyć. Zdawaliśmy sobie sprawę, że i jeszcze w szatni tutaj mocno, mocno buzowaliśmy się, że te pierwsze minuty muszą być bardzo mocne, żebyśmy od razu otworzyli wynik i udało się to zrobić i na pewno pomogło później ten mecz kontrolować, tak?
Czego zabrakło, żeby tą przewrotkę zakończyć?
Czego zabrakło? Nie wiem, mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach uda się znaleźć tak czystą pozycję, żeby ten strzał nie został zablokowany.